Jaworznicka Izba Gospodarcza zorganizowała pierwszy w historii Dzień Branżowy. Wydarzenie to odbyło się we wtorek 26 marca i zostało zorganizowane we współpracy z Zagłębiowską i Chrzanowską Izbą Gospodarczą.
Chcemy, aby na naszej płaszczyźnie była możliwość współpracy pomiędzy firmami, przedsiębiorstwami z pozostałych izb, z którymi na co dzień współpracujemy. Dzisiejszy dzień branżowy poświęcony branży budowlanej. Pierwsze takie spotkanie, mam nadzieję na dobrą frekwencję, ciekawe rozmowy i nawiązanie kolejnych relacji biznesowych.
Pierwsze spotkanie poświęcone zostało branży budowlanej i to właśnie jej przedstawiciele wzięli w nim udział, reprezentując lokalne firmy.
Mamy bardzo wiele takich firm, które w tej branży doskonale sobie radzą i zapraszamy na to spotkanie nie tylko przedstawicieli tych branż, ale też przedstawicieli innych firm, które z tą branżą współpracują.
Wydarzenie rozpoczęli członkowie Jaworznickiej Izby Gospodarczej, którzy powitali zebranych gości i przedstawili swoją ideę na organizację podobnych spotkań. Prelekcję pierwszego dnia branżowego poświęconego sektorowi budowlanemu przeprowadził Piotr Góralczyk, prezes zarządu Grupy RISER.
Bardzo istotna jest generalnie praca nad redukcją emisji CO2, ponieważ branża budowlana stanowi ponad 40% emisji CO2 do środowiska, więc bardzo istotne, żebyśmy o tym rozmawiali, wymieniali się doświadczeniami i korzystali każdy ze swoich doświadczeń.
Spotkanie było niewątpliwie okazją do wymiany doświadczenia między członkami izb oraz przedstawicielami firm reprezentujących sektor budownictwa. Organizatorzy i uczestnicy podkreślają, jak ważna jest współpraca w regionie. Pierwszy dzień branżowy cieszył się sporą popularnością wśród lokalnych przedstawicieli firm budowlanych. Jaworznicka Izba Gospodarcza ma nadzieję, że podobne spotkania na stałe zagoszczą w kalendarium wydarzeń. Planowane są kolejne spotkania poświęcone innym branżom działającym w naszym regionie.